Witam Państwa w piątek, trzynastego dnia listopada. Z tej strony Daniel Kostecki. Obserwujemy wykresy głównych par walutowych i tak też na wykresie pary euro-dolar widzimy zdecydowany ruch spadkowy od strefy oporu, strefy, która rozciąga się pomiędzy poziomami jeden zero osiem czternaście a jeden zero osiem siedemdziesiąt, czyli te ostatnie lokalne minima będące wsparciami aktualnie są miejscami oporu. Dodatkowo rano wspominałem Państwu dziś o możliwie zakończonej pełnej korekcie A B C, czyli fala A, następnie A B C jako fala B i następnie fala C kończąca pełną korektę typu A, rozbudowane B oraz fala C, co może przyczynić się do powstania kolejnego ruchu spadkowego i jak na razie taki ruch tutaj trwa. Natomiast na wykresie tygodniowym, jeżeli ta świeca zamknie się w tych okolicach, to powstanie nam kolejna świeca niezdecydowania, podobnie jak to miało miejsce i tutaj. Wtedy też notowania przełamały istotne wsparcia, zarówno dołki, jak i linie trendu. Rynek chwilę się wahał i poszedł dalej zgodnie z trendem. Natomiast tutaj również istotne wsparcia zostały przełamane, w tym tygodniu rynek się waha, no i być może w kolejnym tygodniu również pójdzie zgodnie z trendem. Dopiero powrót nad okolice jeden zero dziewięć mogłyby wpływać istotnie na zmianę układu sił na tej parze walutowej. Spójrzmy jeszcze na dolara względem franka, para U S D C H F. Tutaj zdecydowane odbicie podczas dzisiejszej sesji, tym samym wydaje się, że notowania mogą cały czas próbować zmierzać do górnego ograniczenia w kanale trendowym, bądź też jeszcze wyżej. E, kolejne takie długoterminowe zasięgi to dopiero okolice jeden zero trzy bądź też jeden zero cztery, gdzie wypadają nam, e, gdzie wypada nam ekspansja sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent tej wcześniejszej fali impulsowej, następnie korekta nieregularna A B C no i kolejna fala impulsu. Teraz jesteśmy przy ekspansji stu procent, no i również przy górnym ograniczeniu w kanale trendowym. Natomiast para dolar-jen, tutaj lekka i lokalna korekta w ramach kanału trendowego. Na razie ten kanał trendowy przypomina nam trochę formację flagi. Warto obserwować właśnie ten kanał trendowy, gdyż wybicie z niego górą może przynieść podobne skutki jak wybicie górą z kanału trendowego na U S D C A D, do którego przechodzimy właśnie, gdyż tutaj mieliśmy bardzo podobną strukturę. Proszę zobaczyć, też notowania ładnie znajdowały się w kanale trendowym, wybiły się z niego, przetestowały z drugiej strony i to dwukrotnie, no i cały czas próbują piąć się w górę w stronę okolic jeden trzydzieści trzy pięćdziesiąt, gdzie mamy kolejne miejsce oporu, a to wszystko też dzięki spadającym cenom ropy. Baryłka W T I cały czas tutaj seria dni spadkowych, a więc i para U S D C A D mogłaby jeszcze, e, właśnie w stronę wspomnianego poziomu jeden trzydzieści trzy pięćdziesiąt zmierzać.
Bardzo ciekawa walka na Australijczyku, który to próbuje wydostać się z kanału spadkowego, ale jak na razie ciężko jest mu to uczynić. Tutaj też możemy zacząć porównywać już te ruchy wzrostowe, jakie się pojawiły na tej parze walutowej, szukając potencjalnych oporów. Czyli tutaj mamy taką strefę oporu i dodatkowo jeszcze właśnie kanał trendowy. Także Australijczyk po ostatnich bardzo dobrych danych z rynku pracy, to jest właśnie ta świeca, no próbuje wydostać się z tego kanału górą. No jak na razie jest to dość trudne zadanie, natomiast dolar nowozelandzki ten z kolei przetestował lokalne opory i z kolei próbuje powracać do trendu w stronę zero sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt. Zobaczmy indeksy giełdowe. Jak Państwo widzą, po systematycznych wzrostach, po tych białych, wielkich świecach wzrostowych, no przyszedł czas w końcu na większą korektę, ale i tak w perspektywie wykresu miesięcznego no to cofnięcie jest bardzo znikome. Natomiast może się ta korekta powiększyć, jeżeli to wsparcie przy dwóch tysiącach trzydziestu pięciu punktach pęknie, bo tutaj widzimy historycznie istotne poziomy. Natomiast kolejne wsparcia to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt punktów oraz dolne ograniczenie w głównym kanale trendowym z tego szerokiego interwału. W WIG dwadzieścia natomiast kolejne poziomy docelowe to tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć punktów. No i później jeszcze niżej, no ale zobaczmy, zobaczymy najpierw najprawdopodobniej ten test. No tutaj sytuacja rozwija się zgodnie z omawianym wcześniej planem, że dla WIG dwadzieścia już od wielu miesięcy nie było widać żadnego rachunku, nie było widać żadnego ratunku. Natomiast na DAX-ie obserwujemy zejście w stronę zniesienia dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych procent. Musimy tutaj zaczekać na to, żeby ta korekta przybrała jakiś bardziej czytelny kształt, aby dopiero później móc mówić o tym, czy wróci ona do, czy, czy ten rynek wróci po tej korekcie do swojego pierwotnego trendu. Na razie ta korekta jest zbyt krótka w czasie, czyli potrzebujemy jeszcze zobaczyć kolejne jej etapy, aby e, określić, jaki to jest rodzaj korekty, a następnie próbować przyłączać się do całego trendu wzrostowego.